Ona wróci, kiedy przestaniesz próbować ją przyciągnąć z powrotem. Panowie, powiedzmy sobie szczerze, w tej chwili większość mężczyzn tkwi w tej samej bolesnej pętli. Ona odeszła, odsuwała się, albo powiedziała, że potrzebuje przestrzeni. A co ty robisz? Odtwarzasz w głowie każdy błąd. Piszesz wiadomości, których nigdy nie wysyłasz. Sprawdzasz jej media społecznościowe, licząc na jakiś znak. Myślisz, że jeśli powiesz właściwą rzecz, lepiej się wytłumaczysz lub pokażesz jej, jak bardzo ci zależy, ona znów to poczuje. Ale oto trudna prawda, mój przyjacielu. Wszystko, co robisz, by ją odzyskać, odpycha ją jeszcze bardziej. Im bardziej gonisz, tym słabszy się czujesz. Im słabszy się czujesz, tym bezpieczniej ona czuje się, pozostając z dala od ciebie. To nie jest romans, to psychologia. To, co faktycznie sprawia, że kobieta wraca, to nie wysiłek, to nie obecność połączona z siłą. To moment, w którym przestajesz potrzebować jej aprobaty i zaczynasz odbudowywać swoje życie, swoją ramę i szacunek do samego siebie. Kiedy stajesz się emocjonalnie nieosiągalny, nie zimny, nie zły, ale ugruntowany i kompletny, coś się w niej zmienia. W tym materiale pokażę ci dokładnie, jak dochodzi do tej zmiany. Żadnych sztuczek, żadnej manipulacji, ale stoicki sposób działania, który sprawia, że ona czuje twoją nieobecność, kwestionuje swoją decyzję i czuje pociąg, by wrócić bez jednego słowa z twojej strony. Zwróć na to uwagę. Pozostań skupiony, ponieważ wszystko się zmienia. Przejdźmy do rzeczy. Numer 1. Przestań całkowicie gonić. Pozwólcie, że będę z wami bardzo bezpośredni, panowie, ponieważ to tutaj prawie każdy mężczyzna niszczy swoje szanse. W momencie, gdy ona się odsuwa, ty gonisz, piszesz, tłumaczysz się, przepraszasz za rzeczy, które tak naprawdę nigdy nie były złe. Próbujesz udowodnić swoją wartość poprzez wysiłek. I z każdym krokiem, który robisz naprzód, ona cofa się o dwa. Nie dlatego, że cię nienawidzi, ale dlatego, że gonienie odwraca dynamikę władzy przeciwko tobie. Oto niewygodna prawda. Gonienie mówi jej, że potrzebujesz jej bardziej niż ona ciebie. A potrzeba nie jest atrakcyjna, potrzeba jest ciężka. Odczuwa się ją jako presję. Kobieca psychologia nie reaguje na presję pożądaniem, reaguje dystansem.
Większość mężczyzn goni, bo boi się całkowitej straty. Myślą, że przestać to znaczy poddać się. W rzeczywistości zatrzymanie się jest pierwszym momentem, w którym odzyskujesz swoją moc. Kiedy przestajesz gonić, przerywasz wzorzec, którego ona oczekuje. Przestajesz karmić emocjonalną pętlę, która trzyma cię w jej ramie zamiast w twojej własnej. Bądźmy szczerzy przez chwilę. Kiedy gonisz, nie działasz z pozycji siły, działasz ze strachu. Strachu przed ciszą, strachu przed byciem zastąpionym, strachu przed byciem zapomnianym. Kobiety wyczuwają to natychmiast. Nie musisz tego mówić. To widać w wyczuciu czasu, tonie i pośpiechu. Widziałem to na przykładzie Michaela, 54-letniego kierownika sprzedaży z Ohio. Michael spotykał się z Susan, lat 51, przez około rok. Kiedy Susan zaczęła się wycofywać, Michael wpadł w panikę. Wysyłał długie wiadomości, próbując wszystko naprawić. Przypominał jej o ich wspomnieniach. Oferował zapewnienia, o które nigdy nie prosiła. Susan nie poczuła się bliżej, czuła się przytłoczona. Powiedziała mu, że potrzebuje jeszcze więcej przestrzeni. To, co zmieniło wszystko, to nie była lepsza wiadomość. Michael całkowicie przestał gonić. Żadnego dramatycznego pożegnania, żadnej zimnej ciszy, po prostu przestał zabiegać. Skupił się z powrotem na swojej pracy, zdrowiu i rutynie. 2 tygodnie później Susan się odezwała. Nie dlatego, że Michael ją przekonał, ale dlatego, że w końcu poczuła nieobecność mężczyzny, który był stale dostępny. Tak działa psychologia. Gonienie usuwa tajemnicę. Odpowiada na pytania, których ona nie zadała. Daje jej pewność, podczas gdy tym, co napędza atrakcyjność, jest niepewność zmieszana z bezpieczeństwem. Kiedy przestajesz gonić, jej umysł w końcu ma przestrzeń, by zacząć się zastanawiać. A zastanawianie się jest miejscem, w którym pożądanie zaczyna się odbudowywać. Z perspektywy stoickiej chodzi o kontrolę. Nie możesz kontrolować jej uczuć, ale możesz kontrolować swoje działania. Epiktet nauczał, że spokój pochodzi ze skupienia się tylko na tym, co jest w twojej mocy. Gonienie jest próbą kontrolowania tego, co niekontrolowalne. Zaprzestanie jest akceptacją, a akceptacja jest siłą. Zaprzestanie nie oznacza ignorowania jej na zawsze. Oznacza, że przestajesz inicjować z poziomu lęku, przestajesz szukać zapewnień. Przestajesz próbować być wybranym.
Pozwalasz jej doświadczyć życia bez twojej stałej obecności. Ta nieobecność w połączeniu ze spokojem robi o wiele więcej niż jakakolwiek wiadomość. Jeśli to do ciebie przemawia, zapamiętaj to teraz. Napisz w komentarzu: przestaję gonić, zostań ze mną. To, co nastąpi dalej, pokaże ci, jak odzyskanie kontroli emocjonalnej jest tym, co faktycznie sprawia, że ona czuje zmianę, gdy się wycofujesz. Numer 2. Odzyskaj kontrolę emocjonalną. Zwolnijmy na chwilę, panowie, ponieważ to tutaj większość mężczyzn ponosi porażkę po cichu. Kiedy ona odchodzi, wycofuje się lub staje się oziębła, twoje emocje przejmują ster, twoje myśli pędzą. Ściska cię w klatce piersiowej. Czujesz przymus działania, powiedzenia czegoś, zrobienia czegokolwiek, co mogłoby zatrzymać stratę. Ta utrata kontroli emocjonalnej jest nie tylko bolesna, jest dokładnie tym, co trzyma ją z daleka. Oto prawda. Kobieta nie wraca do chaosu, wraca do stabilności. A stabilność zaczyna się od tego, jak radzisz sobie z własnymi emocjami, gdy wszystko wydaje się niepewne. Większość mężczyzn wierzy, że kontrola emocjonalna oznacza tłumienie uczuć. To nie na tym polega. Kontrola emocjonalna oznacza, że czujesz wszystko, ale nie pozwalasz tym uczuciom kierować twoim zachowaniem. Nie wysyłasz wiadomości w panice. Nie gonisz za wyjaśnieniami. Nie zapadasz się w nadmierne myślenie. Zachowujesz opanowanie, podczas gdy burza mija. Bądźmy szczerzy. Kiedy mężczyzna traci kontrolę emocjonalną, widać to natychmiast w jego wyczuciu czasu, tonie i potrzebie otuchy. Kobiety wyczuwają to bez słów. A kiedy to wyczują, odsuwają się, nie z okrucieństwa, ale z instynktu. Niestabilność nie daje poczucia bezpieczeństwa. Stoicyzm został stworzony na takie momenty. Epiktet powiedział, że ludzi nie niepokoją rzeczy, ale sposób, w jaki je postrzegają. Jej odejście to zdarzenie. Twój emocjonalny chaos to reakcja. Kiedy zmieniasz reakcję, zmieniasz całą dynamikę. Przestajesz oddawać jej kontrolę nad twoim wewnętrznym światem. Odzyskanie kontroli emocjonalnej oznacza, że przestajesz interpretować jej nieobecność jako wyrok na twoją wartość.
Przestajesz brać ciszę do siebie. Przestajesz pozwalać strachowi dyktować twoje działania. Rozumiesz, że spokój nie jest biernością. Spokój to władza. Marek Aureliusz pisał, że masz władzę nad swoim umysłem, a nie nad wydarzeniami zewnętrznymi. Kiedy to zinternalizujesz, przestaniesz próbować zarządzać jej uczuciami, a zaczniesz zarządzać sobą. Ta zmiana jest odczuwalna natychmiast, nawet na odległość. Z psychologicznego punktu widzenia kontrola emocjonalna sygnalizuje dojrzałość. Mówi jej, że jesteś w stanie znieść dyskomfort bez załamywania się, że nie jesteś zależny od jej uwagi, by czuć się kompletnym. A zależność jest przeciwieństwem atrakcyjności. To tutaj większość mężczyzn popełnia błąd. Myślą, że okazywanie emocji zbliży ją do nich. W rzeczywistości niekontrolowane emocje odpychają ją. To, co ją przyciąga z powrotem, to widok tego, że jesteś stabilny, że jesteś ugruntowany, że twoje życie toczy się dalej ze strukturą i celem, a nie zapada się. Kontrola emocjonalna również cię chroni. Powstrzymuje cię przed desperackimi ruchami, których później żałujesz. Utrzymuje twoją godność w nienaruszonym stanie, a godność jest fundamentem męskiej prezencji. Pozwól, że powiem to jasno, mój przyjacielu. Odzyskanie kontroli emocjonalnej nie gwarantuje, że ona wróci, ale jej utrata gwarantuje, że nie wróci. Kontrola nie dotyczy wyniku, dotyczy tożsamości. Stajesz się mężczyzną, który jest solidny, niezależnie od tego, co ona wybierze. Seneka ostrzegał, że żaden człowiek nie jest wolny, jeśli nie jest panem samego siebie. Kiedy opanujesz swoje emocje, odzyskujesz wolność, a wolność jest magnetyczna. Jeśli to rezonuje, ugruntuj to teraz. Napisz w komentarzu: zachowuję kontrolę. Zostańcie z nami. To, co nastąpi dalej, pokazuje, jak stanie się emocjonalnie nieosiągalnym, faktycznie odwraca dynamikę władzy na twoją korzyść. Numer 3. Stań się emocjonalnie nieosiągalny. Ustalmy coś, panowie, bo to tutaj następuje prawdziwa zmiana. Stanie się emocjonalnie nieosiągalnym nie oznacza bycia zimnym, zgorzkniałym czy obojętnym na powierzchni. Oznacza to, że ona nie ma już automatycznego dostępu do twojego centrum emocjonalnego. Twoje nastroje, twój spokój, twoje poczucie ja nie są już związane z jej działaniami. I to zmienia wszystko.
Większość mężczyzn pozostaje emocjonalnie dostępna. Nawet po zerwaniu wciąż są pod wpływem każdego sygnału. Opóźniona odpowiedź rujnuje ich dzień. Post w mediach społecznościowych wyzwala nadzieję lub zazdrość. Jedna krótka wiadomość wciąga ich z powrotem w emocjonalną burzę. Z jej perspektywy nic się nie zmieniło. Nadal ma wpływ. A dopóki ma wpływ, nie ma powodu, by wracała. Oto trudna prawda. Kobieta czuje pociąg, by wrócić, tylko wtedy, gdy wyczuwa, że nie ma już nad tobą kontroli emocjonalnej. Nie dlatego, że chce władzy, ale dlatego, że niezależność emocjonalna sygnalizuje siłę. Siła daje poczucie bezpieczeństwa. Siła wydaje się rzadka, a to, co rzadkie, jest atrakcyjne. Stoicyzm uczy tego wyraźnie. Epiktet powiedział, że jeśli chcesz być niezwyciężony, nie zawieraj układów z rzeczami, które są poza twoją kontrolą. Kiedy przestajesz pozwalać, by jej zachowanie dyktowało twój stan wewnętrzny, stajesz się emocjonalnie nieosiągalny, nie niedostępny, ale niezachwiany. To nie znaczy, że udajesz, że ci nie zależy. Udawanie jest oczywiste i słabe. Emocjonalna nieosiągalność jest wewnętrzna. To cicha pewność siebie płynąca z wiedzy, że poradzisz sobie niezależnie od tego, co ona wybierze. Kiedy to przekonanie staje się prawdziwe, twoja energia się zmienia. Przestajesz czekać, przestajesz mieć nadzieję, przestajesz monitorować. A ona czuje tę zmianę, nawet jeśli nigdy nie powiesz ani słowa. Twoja męska rama to wewnętrzna struktura, która definiuje, kim jesteś, co tolerujesz i jak poruszasz się po świecie. To twoje standardy, twoje granice i twoje poczucie kierunku. Kiedy ta rama jest silna, kobieta czuje to natychmiast. Kiedy jest słaba, ona też to czuje, nawet jeśli nie potrafi wyjaśnić dlaczego. Oto trudna prawda. Ona nie odeszła, bo zależało ci za bardzo. Odeszła, bo przestałeś stać twardo przy tym, kim jesteś. Zacząłeś dopasowywać się, by ją zatrzymać, zamiast pozwolić jej spotkać cię tam, gdzie stoisz. Ta zmiana wydaje się subtelna dla mężczyzn, ale dla kobiet jest odczuwalna jako utrata polaryzacji. Stoicyzm rozumiał znaczenie ramy na długo przed współczesną psychologią. Marek Aureliusz pisał, że jeśli trapi cię cokolwiek zewnętrznego, ból nie wynika z samej rzeczy, ale z twojej oceny tej rzeczy. Kiedy twoja rama jest słaba, zdarzenia zewnętrzne cię kontrolują.
Kiedy twoja rama jest solidna, zdarzenia zewnętrzne są obserwowane, a nie słuchane. Odbudowanie męskiej ramy oznacza, że przestajesz prosić o pozwolenie na bycie sobą. Przestajesz tłumaczyć się ze swoich granic. Przestajesz negocjować swoje standardy ze strachu. Wracasz do życia zgodnie ze swoimi wartościami, a nie jej reakcjami. To nie czyni cię szorstkim, czyni cię klarownym. Bądźmy szczerzy przez chwilę. Mężczyzna bez ramy staje się uległy, staje się elastyczny we wszystkich niewłaściwych miejscach. Toleruje brak szacunku, mieszane sygnały i niepewność emocjonalną, ponieważ boi się utraty połączenia. Ale połączenie bez szacunku to duszenie się, a duszenie zabija pożądanie. Kiedy odbudowujesz swoją ramę, przestajesz pytać, jak ją odzyskać, a zaczynasz pytać, kim się stajesz. Znowu angażujesz się w swoje zasady. Decydujesz, jakim rodzajem mężczyzny jesteś, niezależnie od tego, kto patrzy. To wewnętrzne zestrojenie zmienia sposób, w jaki mówisz, jak się poruszasz i jak reagujesz na presję. Epiktet nauczał, że żaden człowiek nie jest wolny, jeśli nie jest panem samego siebie. Twoja rama jest dowodem tego mistrzostwa. To różnica między reagowaniem emocjonalnym a odpowiadaniem z intencją. To różnica między gonieniem za walidacją a życiem z szacunkiem do samego siebie. Z perspektywy seksualnej rama jest wszystkim. Pożądanie potrzebuje polaryzacji. Polaryzacja wymaga struktury. Mężczyzna z silną ramą sprawia wrażenie ugruntowanego, zdecydowanego i spokojnego. Jego obecność jest solidna, jego nieobecność jest celowa. Mężczyzna bez ramy wydaje się niepewny, dostosowujący się i emocjonalnie odsłonięty. Ta energia odpycha atrakcyjność. Odbudowa ramy oznacza również akceptację wyników bez targowania się. Przestajesz próbować ją odzyskać poprzez odgrywanie roli. Przestajesz brać udział w przesłuchaniu o jej aprobatę. Odpuszczasz wynik i angażujesz się w swoje standardy. Paradoksalnie, często właśnie wtedy atrakcyjność powraca, ponieważ ona w końcu widzi mężczyznę, którego szanowała na początku. Pozwól, że powiem to jasno, mój przyjacielu. Odbudowa twojej ramy nie dotyczy jej, dotyczy ciebie, odzyskującego autorstwo swojego życia. Kiedy to zrobisz, nie potrzebujesz już, by ona cię wybrała, abyś czuł się kompletny i ta niezależność jest potężna.
Jeśli to rezonuje, ugruntuj to. Teraz napisz w komentarzu: trzymam się swojej ramy. Zanim przejdziemy dalej, chcę zwrócić się bezpośrednio do tych z was, którzy chcą pójść z tym dalej. Jeśli poważnie myślisz o odbudowaniu swojej ramy, opanowaniu stoickiej dyscypliny i staniu się niezachwianym w relacjach i życiu, rozważ dołączenie do wspierających kanał. Wewnątrz wchodzimy głębiej w nastawienie, granice i zastosowanie w prawdziwym świecie. To dla mężczyzn, którzy skończyli z reagowaniem i są gotowi przewodzić. Numer 10. Wybierz najpierw siebie. Zakończmy to we właściwy sposób, panowie, bo to jest punkt, do którego większość mężczyzn nigdy nie dociera. Wszystko, co usłyszeliście do tej pory, prowadzi tutaj. Wybranie najpierw siebie nie jest taktyką, by ją odzyskać. To decyzja, która determinuje, czy kiedykolwiek znów zatracisz się dla kogokolwiek. Większość mężczyzn mówi, że wybiera siebie, ale ich zachowanie opowiada inną historię. Wciąż czekają na jej reakcję, wciąż mają nadzieję, że jej zainteresowanie wróci, wciąż mierzą postęp jej uwagą. To nie jest wybieranie siebie, to pauzowanie pościgu przy jednoczesnym trzymaniu smyczy. Wybranie najpierw siebie oznacza, że twoje życie nie kręci się już wokół wyniku, którego nie możesz kontrolować. Twój szacunek do samego siebie nie jest warunkowy. Twój kierunek nie zmienia się w zależności od jej nastroju. Twój spokój nie wzrasta i nie opada wraz z jej decyzjami. Kiedy to się dzieje, coś głębokiego zmienia się w tobie. Bądźmy tu realistami. Kiedy naprawdę wybierasz siebie, przestajesz pytać, kiedy ona wróci. Zaczynasz pytać, czy ona w ogóle pasuje do mężczyzny, którym się stajesz. To pytanie samo w sobie zmienia twoją postawę, twój ton i twoje standardy. Przechodzisz od nadziei do oceniania, od czekania do decydowania. To tutaj wielu mężczyzn czuje się niekomfortowo. Wybranie siebie oznacza akceptację niepewności. Oznacza akceptację faktu, że ona może nigdy nie wrócić. I paradoksalnie, ta akceptacja jest często tym, co usuwa ciężar emocjonalny, który odepchnął ją w pierwszej kolejności.
Nie dlatego, że przestało ci zależeć, ale dlatego, że przestałeś się kurczowo trzymać. Filozofia stoicka wskazuje bezpośrednio na ten moment. Marek Aureliusz pisał, że wartość człowieka nie jest większa niż wartość jego ambicji. Kiedy twoja ambicja koncentruje się na odzyskaniu kogoś, kto odszedł, twój świat staje się mały. Kiedy twoja ambicja koncentruje się na staniu się kompletnym, zdyscyplinowanym i ugruntowanym, twój świat się rozszerza. Wybranie najpierw siebie oznacza, że budujesz życie, które wydaje się kompletne, bez konieczności bycia obserwowanym. Twoje rutyny się stabilizują, twoje zdrowie się poprawia, twoja praca zyskuje na ostrości, twoje relacje się pogłębiają. Przestajesz żyć w reakcji, a zaczynasz żyć z intencją. To wewnętrzne zestrojenie zmienia sposób, w jaki ludzie cię doświadczają. Z psychologicznego punktu widzenia wybór siebie tworzy jasność emocjonalną. Nie wysyłasz już mieszanych sygnałów do siebie ani do innych. Nie udajesz zdystansowanego, potajemnie mając nadzieję. Nie czekasz, nazywając to cierpliwością. Jesteś klarowny, a jasność jest potężna. Seksualnie to tutaj atrakcyjność albo wraca, albo staje się nieistotna. Mężczyzna, który wybiera siebie, niesie inną energię. Jest zrelaksowany, jest obecny, nie wydobywa, nie gra. Niezależnie od tego, czy ona wróci, czy nie, on nie jest już pusty. A mężczyzna, który nie jest pusty, nigdy nie jest zdesperowany. Pozwól, że powiem to wprost, mój przyjacielu. Celem nigdy nie było odzyskanie jej. Celem było odzyskanie siebie, odzyskanie twojej ramy, twojej dyscypliny i twoich standardów. Jeśli ona wróci, spotka mężczyznę, który już nie goni. Jeśli nie wróci, nic nie straciłeś. Wybranie najpierw siebie jest ostatnim krokiem. Nie dlatego, że gwarantuje wynik, ale dlatego, że gwarantuje, iż nigdy więcej nie porzucisz samego siebie. W porządku, panowie. Podsumujmy to. W tym materiale dowiedzieliście się, dlaczego sprawienie, by kobieta wróciła, nie ma nic wspólnego z przekonywaniem, gonieniem czy naprawianiem przeszłości. Chodzi o odzyskanie kontroli nad sobą, dyscyplinę emocjonalną, silne granice, życie z celem i wybranie najpierw siebie. Kiedy działasz z siły, a nie z potrzeby, twoja obecność zyskuje na wadze, a twoja nieobecność nabiera znaczenia. Niezależnie od tego, czy ona wróci, czy nie, odchodzisz ugruntowany, klarowny i mający kontrolę.
Jeśli chcesz wejść głębiej i naprawdę zinternalizować ten sposób myślenia, zapraszam Cię do dołączenia do wspierających kanał. Wewnątrz rozkładamy te zasady na czynniki pierwsze i stosujemy je do rzeczywistych sytuacji, z którymi mężczyźni mierzą się każdego dnia. A jeśli ten materiał przyniósł Ci wartość, upewnij się, że subskrybujesz kanał, aby nie przegapić tego, co nadejdzie. Dziękuję za oglądanie. Doceniam Was i do zobaczenia jutro.